Wyobraź sobie, że tracisz zdrowy ząb nie przez cukier, ale przez mały kawałek płytki, który przez lata cicho siedzi między zębami. Wystarczyłoby kilka minut dziennie z właściwym narzędziem, żeby tego uniknąć. W tym filmie pokażę Ci, jak mądrze wybrać między nicią dentystyczną, szczoteczkami międzyzębowymi, a irygatorem, żeby chronić swoje plomby, korony, implanty i bardzo ciasno ustawione zęby. Po czterdziestce zęby często nadal wyglądają w lustrze dobrze, ale dziąsła i kość nie wybaczają już dawnych nawyków. Szkliwo staje się cieńsze, szyjki zębów mogą się odsłaniać, pojawia się więcej plomb, koron, czasem implantów, a płytka bakteryjna, która wciska się między zęby, działa jak powolna rdza w ukrytym fragmencie rury. Nie widać jej w lustrze, nie boli od razu, ale po kilku latach kończy się to stanem zapalnym dziąseł, nieświeżym oddechem, próchnicą między zębami, a w końcu leczeniem kanałowym albo utratą zęba. Zwykła szczoteczka, nawet najlepsza elektryczna, po prostu nie wchodzi w te przestrzenie. Dlatego dentyści powtarzają jedną prostą myśl. Zęby szczotkujesz dla siebie, a przestrzenie między zębami czyścisz dla swoich dziąseł i przyszłości zębów. Tylko że kiedy stoisz przed półką w aptece, widzisz nić dentystyczną, wyciorki, irygatory, dziesiątki rozmiarów i obietnic. Wszystko wygląda zachęcająco, ale co tak naprawdę pasuje do twojej jamy ustnej, a co jest tylko drogim gadżetem, który wyląduje w szufladzie? I co zrobić, jeśli masz korony, most, implanty albo tak ciasno ustawione zęby, że nawet włos się między nie nie przecisnąłby? Zacznijmy od tego, co dzieje się między zębami każdego dnia. Po każdym posiłku w tych małych przestrzeniach zostają resztki jedzenia zmieszane ze śliną i bakteriami. Po kilku godzinach tworzy się miękka płytka. Po kilku dniach zaczyna się ona mineralizować w twardy kamień nazębny. Płytka i kamień drażnią dziąsła, wywołują stan zapalny, dziąsło się cofa, kość powoli zanika. W efekcie ząb traci podporę. Bardzo często pierwszy poważny problem nie pojawia się na widocznej powierzchni, tylko właśnie między zębami, gdzie nie dociera ani szczoteczka, ani zwykłe płukanie ust wodą. Pierwszym bohaterem jest klasyczna nić dentystyczna. Cienka, niepozorna, ale jeśli używasz jej prawidłowo, potrafi bardzo dokładnie wyczyścić powierzchnię między zębami. Sprawdza się szczególnie u osób, które mają zęby dość ciasno ustawione, bez dużych ciemnych trójkątów przy dziąsłach.
Nić działa świetnie między naturalnymi zębami z niewielkimi plombami, zwłaszcza tam, gdzie przestrzeń jest tak wąska, że szczoteczka międzyzębowa po prostu nie miałaby szansy przejść. Większość osób szybko rezygnuje z nici, bo od razu popełnia dwa klasyczne błędy. Po pierwsze, wciska nić z góry na dół jednym mocnym ruchem i boleśnie uderza nią w dziąsło. Nic dziwnego, że to boli i często powoduje krwawienie, a po dwóch dniach człowiek ma dość. Po drugie, przesuwa nić tylko przód-tył między zębami, zamiast objąć ząb nicą, jak literę C, i delikatnie przesuwać ją w górę i w dół po powierzchni zęba. Tylko wtedy nić naprawdę zbiera miękką płytkę, a nie tylko przesuwa ją z miejsca na miejsce. Nić dentystyczna jest świetnym rozwiązaniem dla osób, które nie mają jeszcze dużego ubytku kości ani szerokich przestrzeni, czyli bardzo często dla tych około czterdziestu do pięćdziesięciu lat z kilkoma plombami, może jedną koroną, ale bez zaawansowanej choroby przyzębia. Jest też bardzo przydatna przy gładkich koronach w ciasnych przestrzeniach, gdzie szczoteczka międzyzębowa mogłaby się klinować lub zahaczać o krawędzie. Przy implantach nić może być pomocna, ale tylko wtedy, gdy jest do tego przeznaczona, ma sztywniejszą końcówkę i pogrubioną, miękką część, którą można bezpiecznie objąć szyjkę implantu. Drugim bohaterem są szczoteczki międzyzębowe. Małe szczoteczki na cienkim druciku, dostępne w wielu rozmiarach. Ich wielką zaletą jest to, że mechanicznie, jak mini szczoteczka, czyszczą nie tylko punkt styku, ale całą przestrzeń między zębami, także tam, gdzie dziąsło już trochę się cofnęło. Dla wielu osób po czterdziestce staje się to z czasem coraz ważniejsze, bo odsłonięte szyjki i większe szczeliny potrzebują czegoś grubszego niż nić. Kluczem do sukcesu ze szczoteczkami międzyzębowymi jest dobór właściwego rozmiaru. Jeśli wybierzesz szczoteczkę zbyt cienką, będzie przechodzić bardzo lekko, ale praktycznie nie dotknie ścian zębów i nie usunie płytki. Jeśli wybierzesz za grubą, będziesz się męczyć, wyginać drut, a nawet ranić dziąsła. Idealnie, jeśli szczoteczka przechodzi z lekkim oporem, ale bez bólu. Najlepiej, gdy rozmiar dobiera z tobą dentysta albo higienistka, ale jeśli nie masz takiej możliwości, zacznij od mniejszego rozmiaru i stopniowo testuj większy. Szczoteczki międzyzębowe są szczególnie polecane przy koronach, mostach i implantach. Most ma część wiszącą, sztuczny ząb, pod którym bardzo często gromadzą się resztki jedzenia. Zwykła szczoteczka w ogóle tam nie dochodzi, a nić bywa trudna do przeprowadzenia. Dobrze dobrana szczoteczka międzyzębowa wsunięta pod przęsło mostu potrafi znakomicie wyczyścić tę okolicę. Podobnie jest wokół implantów. Metalowy filar implantu otoczony jest delikatną tkanką, a płytka bakteryjna gromadząca się w tym miejscu jest jedną z głównych przyczyn stanów zapalnych wokół implantów.
Mała szczoteczka, najlepiej z powlekanym drucikiem, dociera wokół szyjki implantu tam, gdzie zwykła szczoteczka tylko ślizga się po powierzchni. Trzecim bohaterem jest irygator. Urządzenie, które strumieniem wody lub płynu pod ciśnieniem wypłukuje przestrzenie między zębami. Na pierwszy rzut oka wydaje się idealny, bo nie wymaga takiej sprawności manualnej jak nić czy szczoteczka międzyzębowa. Włączasz, kierujesz końcówkę między zęby, strumień wypłukuje resztki jedzenia. Irygator jest świetnym wsparciem, szczególnie u osób z aparatem ortodontycznym, wieloma koronami, mostami, implantami oraz w bardzo ciasnych i trudno dostępnych miejscach. Pomaga usunąć miękkie resztki, które utknęły między zębami, pod drutami i wokół zamków oraz mostów. Jest jednak jedna ważna rzecz. Irygator nie usuwa przyklejonej płytki tak jak nić czy szczoteczka międzyzębowa. Nie zeskrobuje jej z powierzchni zęba, tylko obmywa i zabiera to, co jest już częściowo odklejone. Jeśli używasz tylko irygatora i nigdy nie dotykasz powierzchni między zębami narzędziem mechanicznym, część płytki po prostu zostaje na miejscu. Dlatego irygator jest świetnym uzupełnieniem, ale rzadko dobrą jedyną metodą, zwłaszcza jeśli masz już odsłonięte szyjki, kamień nazębny i problemy z dziąsłami. Przy wrażliwych dziąsłach i skłonności do krwawienia irygator może być dobrym pierwszym krokiem. Możesz ustawić niskie ciśnienie, używać letniej wody i delikatnie masować dziąsła, jednocześnie wypłukując resztki jedzenia. Potem, kiedy dziąsła zaczną się goić, a stan zapalny będzie słabszy, możesz dołożyć szczoteczki międzyzębowe lub nić. Dzięki temu przejście do pełnego, skutecznego czyszczenia jest mniej bolesne i mniej stresujące. Jak połączyć te trzy narzędzia w mądry zestaw dla Ciebie? Wyobraźmy sobie kilka typowych sytuacji. Pierwsza sytuacja. Masz ponad czterdzieści lat, stosunkowo ciasno ustawione zęby, kilka niewielkich plomb, bez mostów i implantów, a dziąsła lekko krwawią przy szczotkowaniu. W takim przypadku podstawą jest dobra szczoteczka do zębów i pasta z fluorem, a do przestrzeni międzyzębowych najlepiej sprawdzi się nić dentystyczna. Używaj jej raz dziennie wieczorem, przed albo po szczotkowaniu. Nie chodzi o idealną technikę jak z podręcznika, tylko o spokojny, stały nawyk. Jeśli krwawienie nie ustąpi po kilku tygodniach, to sygnał, że stan zapalny jest większy i warto skonsultować się z dentystą, ale nie jest to powód, żeby przestać czyścić. W tej konfiguracji irygator może być dodatkiem kilka razy w tygodniu, żeby szybciej wypłukać resztki po kolacji i delikatnie pomasować dziąsła. Druga sytuacja. Masz wiele plomb, kilka koron, może most, a między zębami lekkie cofnięcie dziąseł.
Gdy szeroko się uśmiechasz, widać małe ciemne trójkąty między zębami, czyli przestrzenie na wysokości szyjek. W takim układzie nić jest często zbyt cienka, prześlizguje się i płytka zostaje. Wtedy główną rolę przejmują szczoteczki międzyzębowe w kilku rozmiarach, mniejsze do węższych przestrzeni, większe do tych, gdzie dziąsło się cofnęło. Warto trzymać je w małym etui i używać raz dziennie, przynajmniej w miejscach, które dentysta wskazał jako bardziej ryzykowne. Irygator w tej sytuacji jest świetnym uzupełnieniem. Usuwa to, czego szczoteczka nie dosięgnęła, zwłaszcza spod przęsła mostu i wokół koron trzonowców. Trzecia sytuacja. Masz implanty, jeden lub kilka. Implant to duża inwestycja, i finansowa, i emocjonalna. Paradoks polega na tym, że najczęstszą przyczyną problemów z implantami jest codzienna płytka, którą dałoby się usunąć prostą pielęgnacją. Przy implantach prawie zawsze potrzeba czegoś więcej niż zwykłej szczoteczki. Zwykle łączymy małą szczoteczkę manualną z niewielką główką, szczoteczki międzyzębowe z powlekanym drucikiem, dopasowane rozmiarem do przestrzeni wokół implantu, specjalną nić do implantów lub mostów oraz bardzo często irygator ustawiony na niskie lub średnie ciśnienie. Mechaniczne czyszczenie szczoteczką międzyzębową usuwa płytkę, a irygator wypłukuje resztki i masuje dziąsło, poprawiając miejscowe krążenie krwi. Czwarta sytuacja. Masz stłoczone zęby, na przykład dolne siekacze, które częściowo na siebie zachodzą, przestrzenie są bardzo ciasne, czasem ząb wręcz nachodzi na ząb. W takich przypadkach często nie ma miejsca ani na szczoteczkę międzyzębową, ani nawet na grubszy rodzaj nici. Używa się wtedy najcieńszych nici, często woskowanych, które lepiej ślizgają się między zębami. Irygator też bardzo pomaga, bo usuwa resztki z miejsc prawie niemożliwych do wyczyszczenia innym narzędziem. W niektórych przypadkach bardzo dużego stłoczenia jedynym trwałym rozwiązaniem jest leczenie ortodontyczne, ale zanim się na nie zdecydujesz, warto maksymalnie wykorzystać to, co dostępne, żeby nie doprowadzić do próchnicy i stanów zapalnych. Jak zamienić to wszystko w prosty system codziennej pielęgnacji, który naprawdę będziesz w stanie utrzymać, a nie w trzydniowy zryw po wizycie u dentysty? Najważniejsze, żeby nie próbować robić wszystkiego naraz. Zamiast obiecywać sobie, że od jutra codziennie będziesz używać nici, szczoteczek międzyzębowych i irygatora, wybierz jedno narzędzie podstawowe, dostosowane do twojej jamy ustnej i drugie jako uzupełnienie. Jeśli masz głównie naturalne zęby i ciasne przestrzenie, podstawą będzie nić dentystyczna.
Ustal bardzo prostą zasadę. Zanim pójdziesz spać, zawsze przeciągasz nić między wszystkimi zębami, trzonowymi i przedtrzonowymi, a jeśli nie dasz rady od razu wszędzie, zacznij od tych miejsc, gdzie już kiedyś był problem. Z czasem dołożysz kolejne przestrzenie. Irygator postaw koło umywalki i używaj wtedy, gdy masz trochę więcej czasu, na przykład w weekend, jako dodatkowy etap. Jeśli masz dużo koron, mostów i implantów, podstawą będą szczoteczki międzyzębowe. Wybierz trzy lub cztery miejsca, które najbardziej cię niepokoją. Na przykład pod mostem, przy implancie, między dwoma zębami, gdzie kiedyś była próchnica. Przez pierwsze tygodnie czyść bardzo dokładnie właśnie te okolice. Lepiej codziennie zadbać o kilka kluczowych punktów, niż próbować robić wszystko raz w tygodniu i być wyczerpanym. W takim układzie irygator może być drugim krokiem dwa trzy razy w tygodniu. Małe techniczne szczegóły robią różnicę między dziąsłami, które ci dziękują, a dziąsłami, które buntują się przy każdym ruchu. Przy nici nigdy nie pchaj jej z całej siły w kierunku dziąsła. Wprowadzaj ją delikatnie, obejmij ząb nicią, przesuwaj z góry na dół i z dołu do góry po jego powierzchni, a potem zrób to samo przy sąsiednim zębie w tej samej przestrzeni. Przy szczoteczkach międzyzębowych nie rób gwałtownych ruchów. Wsuwaj i wysuwaj szczoteczkę spokojnie kilka razy po tej samej ścieżce. Nie wyginaj drutu na siłę, nie kręć nim we wszystkie strony. Przy irygatorze nie zaczynaj od maksymalnego ciśnienia, zwłaszcza jeśli masz wrażliwe dziąsła albo świeżo założone korony i implanty. Zacznij od niższego poziomu i przesuwaj końcówkę wzdłuż linii dziąseł, zatrzymując się na chwilę między zębami. Pytanie, które wraca cały czas, brzmi tak. Co jest lepsze? Nić dentystyczna, szczoteczka międzyzębowa czy irygator? Szczera odpowiedź jest taka. Najlepszym narzędziem jest to, którego naprawdę używasz regularnie i które pasuje do twojej jamy ustnej. Jeśli masz głównie naturalne zęby, ciasne przestrzenie i dobrą sprawność rąk, nić może być dla ciebie złotym standardem, a szczoteczki i irygator będą wsparciem. Jeśli masz dużo prac protetycznych, odsłonięte szyjki i chorobę przyzębia, szczoteczki międzyzębowe prawie zawsze będą numerem jeden. Irygator jest wtedy ważnym dodatkiem, ale nie zastąpi mechanicznego kontaktu z powierzchnią zęba. Jeśli nie znosisz dłubania nicią i szczoteczką między zębami i akceptujesz tylko irygator, to i tak lepiej codziennie używać irygatora, niż trzymać na półce idealny zestaw nici i wyciorków, których nigdy nie dotykasz. Jest też ważny element psychologiczny. To nie musi być idealne. Nie musisz od pierwszego dnia czyścić wszystkich przestrzeni techniką jak z podręcznika. Celem jest zmiana nawyku. Z osoby, która nigdy nie czyści nic między zębami, masz stać się kimś, kto robi to codziennie, choćby częściowo.
Kiedy zauważysz, że dziąsła mniej krwawią, oddech jest świeższy, a wizyta kontrolna u dentysty trwa krócej i przebiega spokojniej, motywacja rośnie sama. Na koniec zatrzymaj się na chwilę i zadaj sobie jedno proste pytanie. Co wolisz? Kilka minut dziennie z nicią dentystyczną, szczoteczką międzyzębową lub irygatorem, czy kilka wizyt w gabinecie na leczenie kanałowe, wymianę starej korony albo zakładanie implantu? Dziś możesz widzieć nić, szczoteczkę międzyzębową i irygator tylko jako trzy dodatkowe przedmioty w łazience, ale za kilka lat to właśnie one mogą zdecydować, czy nadal będziesz mógł spokojnie ugryźć chrupiące jabłko własnymi zębami. Jaką kombinację wybierzesz dla siebie po obejrzeniu tego filmu do końca?